dwudziestego siódmego października, dzień moich urodzin, a tutaj we Wrocławiu mieliśmy przygodę. Mieliśmy stłuczkę na skrzyżowaniu.
A to nie, dobra. Jak kupione to jest tak.
Zbliżając się do skrzyżowania, było czerwone światło i
Panowie, na te pokazy podnoszenia ciężarów
zatrzyma, pan z przodu za-, zatrzymał się, ja za panem, a ten, który jechał z tyłu, nie wyhamował, uderzył w mój tył.
dwadzieścia pięć złotych.
Ja, będąc pchnięty, uderzyłem z całą siłą w tego pana z przodu.
To jest bardzo dużo ludzi.
A w telewizji wczoraj relację pokazali, to taką garstkę osób pokazali.
Przyjechała policja, która stwierdziła, że winę ponosi w stu procentach ten pan, który był z tyłu.
Telewizja taką garstkę osób.
Został mu wypisany mandat.
Tam kamery zależy od studio, bo studio jest tak, żeby było widać trochę pomoc i trochę...
Właśnie policjanci wypisują papiery. No i cóż, moje auto jest rozpitolone. Cały tył, cały przód.
Na mężczyzn.
Jutro, jutro zapraszam na pięć pierwszą do
Zobaczymy, jak to będzie, czy będzie na-, naprawiane, czy szkoda całkowita, czy w ogóle to będzie się op-, opłacać nap-, naprawiać.
Powiadałeś się?
Zobaczymy, wszystko wyjdzie. No nic, no zajebisty prezent na urodziny.
P V P.
Ale dobrze, że nikomu się nic nie stało i wszyscy są zdrowi. To jest najważniejsze.